Witamy bardzo serdecznie z Alicante, stolicy Costa Blanca. Znajdujemy się na zamku Santa Barbara, to główna atrakcja Alicante. Zabytkowa warownia położona jest na wysokiej skale nad Starym Miastem. Możemy stąd podziwiać przepiękne białe plaże, m.in. San Juan, Postiguet, Port, jak również mamy widok na słynną Esplanadę oraz na centrum miasta. Dla miłośników wspinaczek szerokie pasma górskie z malowniczymi krajobrazami. Alicante jest miastem, które tętni życiem cały rok i każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Ja pracuję dla największej polskiej agencji nieruchomości w Hiszpanii, Costa Dream Home. Posiadamy w naszej ofercie mnóstwo dla Państwa ofert i przeprowadzamy wszystkie niezbędne formalności związane z zakupem nieruchomości Państwa marzeń. Wszystko to oczywiście w języku polskim. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.